Witam Państwa. Tutaj 300. Nowe rybki od kolegi. Nowe glony porosły. Staram się bardzo mało ingerować w to akwarium. Praktycznie tam łap nie wsadzam. Tam posadziłem rożdżycę, ale coś ją chyba glon zjadł. Tutaj różdżyca się broni. No muszę mechanicznie się pozbyć tego glona. Ale właśnie specjalnie jeszcze dzisiaj chciałem nagrać, jak to wygląda z tym glonem. Z dalszej perspektywy. No. Bateria mi pada. No coś się dzieje w tym akwarium. I w podłożu, i w całym akwarium. Coś się tam dzieje. Chociaż tu na górze teraz nic się nie dzieje. <laughs> Wszystkie ryby żerują. Dlatego warto też dawać takie tabletki, które wpadają wprost na dno, bo jednak to dno jest takie przedziabane przez te rybki, przefiltrowane, przewietrzone. Jakieś tam lżejsze cząsteczki jakoś wyżej trochę pójdą, to się później, jak będzie się odmulać, to się wyciągnie. A tak jak tylko wszystko na górze, to wszystko opada, robi się taki kożuch tłusty i to jest najgorsze, co może być. Tak samo jak macie gąbki tłuste na filtrze, poproszę bardzo. Ja ściągnąłem całkiem gąbkę, bo mi tu zależy nie na gąbce, nie na filtracji, tylko na powietrzaniu takim miejscowym i wystarczy. No i muszę filtr kubełkowy do niego zajrzeć, bo już chyba z 7 miesięcy nie patrzyłem, to już najwyższa pora. Także będę tu coś grzebać na pewno. Ale póki co jest jak jest. Na pewno to trzeba będzie robić na spokojnie, etapowo i powoli. Dobra, dzięki za uwagę i na razie, hej, cześć.